Siemanko, witajcie w nowym filmie, unboxing. E, dzisiaj będę kończył film, o którym mówiłem wcześniej, czyli co się stało z fitwomen i z tą paczką. Mam ją oczywiście od jakiegoś czasu, natomiast nie było czasu, żeby to nagrać. To jest ta paczka, którą dostałem jako drugą, czyli to, co było w pierwszej uszkodzone, przysłali mi w drugiej. Z gratisami oczywiście już tych gratisów nie ma. To były pralinki, dwa batony Kizers chyba, bardzo dobre. Natomiast ja takich rzeczy nie mogę zamawiać, ponieważ to są rzeczy na jeden dzień, na jeden wieczór. Dlatego tych gratisów też nie mogę dzisiaj nagrać. Bardzo lubię słodkie. W skrócie, co się stało z tą paczką, jeżeli ktoś nie wie. Może oczywiście przesyłam do poprzednich filmów. Jeden chyba short, który był na YouTubie, właśnie o tym, o tym wspomina. Paczka, którą zamówiłem, pierwsza, została zapakowana w ten sposób, że no osiemnaście, około osiemnaście do dwudziestu kilo, nie będę teraz dokładnie mówił, ile tego było. Każde opakowanie tych frulow po jeden kilo. Około dwudziestu sztuk było, więc można powiedzieć, że około dwudziestu kilo było. Było źle zapakowane. No i dodatkowo przesyłka D H L-em. D H L nie dba o paczki, jak już któryś raz zauważyłem. I wszystko, co było w paczce, latało luzem, zostało uszkodzone i otrzymałem nowy karton ofoliowany przez D H L. Kurier, który mi to dostarczył, ja się go pytałem, że mówię, nowa paczka, oklejenie, jest tutaj napisane, że zostało uszkodzone. On powiedział, nie, jest tak ok, wszystko jest ok, sprawne i sobie poszedł. Tak jakby, no nie chciał, żebym coś do niego zagadywał i żebym to oglądał tą paczkę. Więc to też taki minus, co można powiedzieć o D H L-u. D H L to jest najgorszy kurier, jaki, z jakim miałem do czynienia do tej pory, więc no, się nie dziwię. Natomiast fitwomen się jakoś wywiązał z, z tego. Po drodze było jeszcze kilka innych rzeczy, które, które sprawiły, że z D H L-em jeszcze gorzej miałem. Przechodzimy teraz do unboxingu, co zamówiłem. Głównie skupiłem się właśnie na frużelinach, na takich kremach i na sosie. Oczywiście tego tutaj nie ma, reszta jest tutaj. To jest to z pierwszej paczki. Zaraz Wam pokażę. Będę się wspomagał tym, co dostałem na maila, bo oczywiście ciężko mi zapamiętać, co to było. Przechodzimy do unboxingu. Frużelina, jabłko, malina, krem Popcorn Dream ma bardzo, bardzo ciekawy smak. Prawdopodobnie połowę zjem łyżeczką, nawet nie, nie dodając do jakichś naleśników czy, czy owsianek. Kolejne opakowanie to truskawka, granat i malina, wiśnia, zimowe jabłko oraz śliwka. I to by było na tyle z tych odżywek, które dostałem w ramach uszkodzonej paczki. Te wszystkie odżywki, które teraz są, oczywiście pewnie z dwie, trzy już wyciągnąłem. To było w pierwszej paczce uszkodzone i to dostałem w ramach reklamacji, także sporo tego było. A teraz przechodzimy do tego, co było w pierwszej paczce. Sos waniliowy, sos toffee, dodatkowo sos, który e, stracił swoją folię. Nie wiem, co to jest, prawdopodobnie coś z czekoladą. Teraz tak, sos e, Fit King słony karamel, tu jest dodatkowy słony karamel, truskawka, nie są takie leiste te sosy. Kolejny Fit King sos, chciałem powiedzieć truskawka, ale to jest cherry, czyli wiśnia, jabłko, gruszka, brzoskwinia, owoce leśne, czerwona porzeczka. I teraz kremy, to jest krem, który już kiedyś zamawiałem, Crispy Hazelnut, jest bardzo dobry, sprawdzony, White Choco Peanut. Pierwszy raz to zamówiłem, jeszcze tego nie otwierałem, więc ciężko mi powiedzieć, jaki jest smak. Ciasteczko, to jest mega, prawdopodobnie nowość, bo tego wcześniej nie widziałem. Pierwszy raz zamówiłem White Choco Raspberry, to też jest bardzo fajne w smaku, to jako ciekawostkę też zamówiłem. No i na sam koniec przegląd tych wszystkich frużelin, kremów i sosów. Niespodzianka, słony karamel, wanilia, toffee, truskawka, wiśnia, kremy, frużeliny. No i trochę tego się uzbierało, także będę miał co jeść i naprawdę polecam, bo jako dodatek do naleśników czy owsianek to jest sztos, także będę miał na miesiąc albo dłużej. I oczywiście zapraszam Was do oglądania moich pozostałych filmów, do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Na razie, cześć!
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No.